Szanowni rolnicy, przyszła jesień, nie ma na to rady. Ci z Was, którzy przestali już siekać kukurydzę na kiszonkę, a jeszcze nie zaczęli zbierać jej na ziarno, mają więcej czasu na przeczytanie ciekawej gazety. Zapraszam więc serdecznie do lektury najnowszego 42. numeru Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym piszemy m.in. o tym, że zostało nam tylko 7 lat, aby przygotować się na wejście Ukrainy do Unii Europejskiej, tak aby nie zasypała ona nas naszym zbożem. Przeczytacie też o tym, że w systemie dopłat bezpośrednich zmieniło się bardzo dużo, ale jedno pozostało. Dopłaty dla polskich rolników ciągle pozostają niższe niż na Zachodzie. A na dodatek stawki tych dopłat są w tym roku niższe niż przed rokiem. Jak przygotowujemy się na uprawę soi w Polsce na większą skalę? Sprawdzamy, testujemy i drobnymi krokami zwiększamy areał uprawy tej rośliny, tak jak 40-50 lat temu było z kukurydzą. Przeczytacie o Krystianie Burdelaku, dostawcy do Wartmilku w Sieradzu, który sam sobie zbudował paszowóz, taki, jakiego potrzebował. Przeczytacie też o tym, że wymogi dobrostanu nie mogą zabijać produkcji świń. I dlaczego Przemysław Marchliński, dostawca do SM Mazowsze, w swojej oborze zaczął stosować mieszańce z brown swiss. I że obecna poprawa koniunktury na rynku mleka ma kruche podstawy. A na koniec, co było na malinowym jarmarku w Środzie Wielkopolskiej? Mamy też dla Was konkurs. Możecie w nim wygrać 1000 litrów paliwa. Serdecznie zapraszam do lektury. Jeżeli ktoś z Was nie ma tygodnika Poradnika Rolniczego, wystarczy kliknąć na link poniżej, wypełnić formularz i natychmiast wyślemy bezpłatny egzemplarz.